Jo widzowie, z tej strony Fajterciak. Witam Was. To jest materiał do serii Najlepsza wersja siebie, w której to pokażę Wam moją metamorfozę ciała. Dokładnie tak. To dzisiaj jest dzień pierwszy, chciałem powiedzieć. Całej przemiany, wszystkiego. Ja się troszeczkę stresuję, bo się zaraz będę <laughs> rozbierał. Nie lubię się rozbierać, ale cóż, trudno się mówi. Zawsze chciałem w sumie uprawiać kalistenikę, wyrzeźbić sobie ciało. Ćwiczenia z własną masą ciała zawsze mnie bardzo interesowały, bardziej niż jakaś siłka, nie siłka, dlatego na tym się skupimy. To jest pierwszy dzień i dzisiaj chciałbym swoje maksy sprawdzić. Ale na samym początku zobaczymy, ile ważę. I będę się ważył codziennie. Nie będę codziennie nagrywał filmików. W sensie, może nawet i będę, ale wy zobaczycie tylko efekty progresu. Dobra, no to musimy stanąć na wagę. Najpierw się rozbiorę i to jest... Bo chcę wam pokazać moją sylwetkę generalnie. Dla mnie to jest mega cringe. Serio. No trudno. Mniej więcej mam nadzieję, że jak to faktycznie wyjdzie i się uda, to będę z siebie niesamowicie dumny, że wyglądam świetnie, że mam świetną sylwetkę. Mniej więcej na chwilę obecną mój brzuch wygląda tak. No, można by z tego zrobić coś fajnego. To podgardle. To podgardle musi zniknąć. Definitywnie. Mam nadzieję, że zniknie. Widzicie? Widzicie, jaka fajna broda? Taka... No, o, taka właśnie. Nie fajnie, bardzo niefajnie. Ale chociaż mogę wam bicka pokazać, bo z bicka to się akurat cieszę, bo... Nie wiem, jak dobrze to widać, nie? Może widać słabo. Wiem, że bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo daje oczywiście światło. Nie no, coś tam widać, że jest. No nie mówcie, że nie. Bardzo duże daje światło i cienie, jak się ustawi. Ja wiem, że jakbym sobie dobrze ustawił, to by było widać tego bicka lepiej, ale nie umiem. No cóż, ale oczywiście bicek też się wyrobi i będzie większy niż aktualnie. Boli mnie ręka, jak tak napijam. No cóż, stajemy na wagę i sprawdzamy dzisiaj moje maksy. Dokładnie tak. A co będziemy dokładnie sprawdzać? Pompki, brzuszki, bieganie, podciąganie się. Nie wiem, czy coś jeszcze jest mi potrzebne. Chyba tyle. Stajemy na wagę i sprawdzamy co, gdzie i jak. Bez owijania w bawełnę.
76,9. Aktualnie tyle ważę. Ja sobie nawet spodnie zdjąłem, żeby było bardziej wiarygodnie. Zejdę sobie i stanę sobie drugi raz. Też nie jestem na czczo, ale moim zdaniem to nie jest żadne wytłumaczenie, że jest się na czczo, czy się nie jest na czczo, bo ważyć możesz się o każdej porze i trochę wagi nie oszukasz. A ja akurat nie jestem najedzony, jestem głodny w tym momencie. 3 razy się zważyłem. Średnia, no myślę, że to jest coś około 76. Będziecie mieli na ekranie pewnie teraz. I co, sprawdzimy teraz moje maksy. Tak sobie myślę, widzowie, że raczej jakieś ćwiczenia w stylu pajacy, w stylu przysiadów i generalnie rozciąganie się takie rozgrzewkowe też będę wykonywał. No ale tego nie będę wam teraz pokazywał na maksach, ponieważ początkowych maksach oczywiście pierwszego dnia, ponieważ no jakby każdy głupi umie zrobić dużo przysiadów, dużo pajaców, a ja jestem jeden sam pajac, dlatego <laughs> mi wystarczy. Dobra, cringe. Zamykam się i robimy maksy. Niestety na dobrą sprawę mam bardzo, ale to bardzo mało miejsca w pokoju. No ale cóż, spróbujemy jednak wam jakoś to pokazać, tylko ja nie wiem nawet jak się ułożyć. Ale co ja mam w takim ubraniu ćwiczyć? No raczej nie. Trzeba się przebrać. Dobra widzowie, przebrałem się, więc myślę, że jestem w zupełności gotowy do sprawdzenia moich maksów. Tylko teraz pytanie, czy się tutaj zmieszczę. Na samym początku wydaje mi się, że zrobimy sobie brzuszki? Może brzuszki. Bo będzie mi łatwiej się ułożyć i będziecie lepiej widzieć. Ale mam tu strasznie mało miejsca, nie? Ja się oprzeć teraz nie mogę, bo o ścianę się opieram, widzicie? A jest tragedia i to będzie ciężkie do zrobienia. Musicie mi uwierzyć, że mam nogi proste. A może spróbuję jakoś to poprzestawić troszkę, żeby było faktycznie widać, że ja robię te brzuszki. O, może w taki sposób, bo widać. O, widać mi świetnie. No inaczej tego nie zrobię, widzowie. Więc wybaczcie mi, ale no, gdybym miał więcej miejsca, to bym to inaczej zrobił. No cóż, sprawdzamy, tak?
Ej. Ja się już zmęczyłem. <laughs> Serio, w sensie zrobiłem 8. I wygląda na to, że to jest mój maks. Wiem, że kolana troszkę się uginały. Tak odrobinkę. No przydałoby się, żeby ktoś jednak trzymał mi te nogi. Chociaż nie wiem, czy muszą być pompki na prostych kolanach. Muszę się doinformować pilnie. Ale mi się wydaje, że nie, bo niektórzy robią pompki na takich kolanach i jest git. Także wiecie. Brzuszki, nie pompki. Nieważne. I jest po prostu git. Ale wiem, że też troszeczkę się do tyłu osuwałem i mam tą świadomość, że ruszałem kamerą. Także wybaczcie mi, bo po prostu dywan, na którym jest kamera, się ze mną suwał. Cóż, teraz sprawdzimy sobie pompy. Dokładnie tak. Najgorzej, że serio nie wiem, jak się ustawić do tego wszystkiego, nie? No nie, no nie może być lepiej, bo nie umiem lepiej, widzowie. Wybaczcie mi, musi być tak, nie? Ale pompki będzie mniej niż 8, na pewno mniej niż 8. No i tutaj się troszkę zdziwiłem, bo zrobiłem 10. Dziwne. Okej. Czyli tak, brzuszki 8 i już łapię zadychę. Pompki 10 i ta 11 to już wstać nie mogłem. W sensie, wiecie, podnieść się. Jeszcze podciąganie się zostało. I zostało mi jeszcze, drodzy widzowie, bieganko. Także sprawdzimy, jak z bieganiem i jak z podciąganiem się. Jeżeli chodzi o podciąganie się, no musiał się przebrać jednak w joggery, bo nie mam długich dresów, a jest jeszcze zima, chociaż śniegu nie ma, ja nie chcę być chory. I wyjdziemy oczywiście z kamerą na dwór, bo ja wychodzę na dwór pomimo tego, że mieszkam w Krakowie. Także cóż. Zobaczymy, jak to będzie. Bieganie wam nie nagram, bo nie chcę zostawiać kamery, bo w sensie telefonu, bo ktoś mi go ukradnie i tyle z tego będzie. Dlatego bieganie będziecie musieli uwierzyć na słowo. Ile dystansu przebiegłem, ale nie oszukujmy się, to nie będzie dużo, bo nie mam kondycji. Dobra, przenosimy się na dwór.
Jest piękna pogoda, jest 14 lutego, walentynki, serio świeci ładnie słoneczko. Nie ubrałem się w kurtkę, może to błąd, nie mam pojęcia. Tam mamy drążek, sprawdzimy teraz, ile dam radę się podciągnąć. Nie oczekuję, że to będzie duży wynik, ale zobaczymy. 4. 4 razy jest masakra. Słabo. Ja powiem, że to słabo. I co? Pozostało jeszcze bieganie. Trzeba sprawdzić, na jaki dystans potrafię przebiec, dopóki się jakoś bardzo nie zmęczę. Dobra, pobiegałem troszkę. Szczerze mówiąc, 2 minuty, 200 metrów. No, powiem, zdziałem się. Jest słabo, bardzo słabo. Tutaj teraz będziecie mieli potwierdzenie i tam wszystko powypisywane, jakie tempo, jaki czas właśnie, ile przebiegłem dokładnie i tak dalej na dzień dzisiejszy. Także cóż, powiem wam szczerze, nie jestem zadowolony, będzie trzeba ostro się wziąć za siebie, bo jest tragedia. No, jak chcemy dobrze wyglądać, to będzie trzeba ostro zapierdalać. No i na dzisiaj to chyba tyle. Wiem, że muszę jakiś plan sam sobie ustalić, poszukać gdzieś w internecie właśnie dobrych ćwiczeń, plan treningowy sam sobie właśnie zrobię, ale poszukam informacji, jak go zrobić i tak dalej. Dieta też mi jest potrzebna na chwilę obecną. Odrzuciłem całkowicie fast foody, słodycze i napoje słodkie. Cóż, to nie jest zgodne z tym, co uczy ekipa WK, ale cóż, z czasem mam nadzieję, że jak troszeczkę się więcej o tym sporcie dowiem, jakim jest kalistenika, to będę mógł jeść to, na co mam ochotę, bez ograniczeń i tak dalej. A na chwilę obecną to wszystko. Także cóż, u mnie to będzie bardzo długi okres, a u was to wciąż prawdopodobnie jeden i ten sam filmik. Jo widzowie, malutki update, jeżeli chodzi o moje ćwiczonka, tak? O budowę mojej sylwetki, o pierwszym materiale odnośnie budowy mojej sylwetki. Aktualnie jest 17 luty, dokładnie tak. Jest godzina 23. Jestem po pracy, ale zaraz idę na ćwiczenia. Opowiem Wam zaraz, jak wygląda mój plan treningowy, który sam sobie ułożyłem i jak będzie póki co wyglądał.
A także powiem Wam, ile aktualnie ważę. Ale ćwiczyłem 2 dni i wątpię, że cokolwiek się zmieniło, ale zobaczymy. Dobra, mamy wagę. Stajemy na wagę. No cóż, za dużo się nie zmieniło. Wygląda na to, że kilo <laughs> przytyłem, ale wiecie, znowu nie jestem na czczo, jestem stosunkowo najedzony. Teraz staję drugi raz i się okazuje, że 76,4. No zazwyczaj powinno się stawać tak 3 razy i zawsze wyciągać średnią. Także trzeci raz i znowu 76,4. Także raczej ważę dalej 76. No czego mogłem się spodziewać po 2 dniach treningu? No właśnie. I teraz zadajmy sobie pytanie, jak wygląda mój plan treningowy póki co. Otóż, tak jak mówiłem wcześniej w tym materiale, sam sobie go układam. Diety póki co nie układam, bo stwierdzam, że nie jest mi potrzebna. Ważne jest to, że zacząłem się zdrowiej odżywiać. Nie jem właśnie fast foodów, ale to już pewnie wspominałem. Słodyczy też zacząłem ograniczać do minimum, totalnego minimum. I słodkie napoje kolorowe też zero, bo to strasznie wpłynie na to, że moja sylwetka faktycznie się zmieni dzięki ćwiczeniom, które będę robił. Jak wygląda mój plan treningowy? Na samym starcie robię tak z 10 pajaców, z 10 przysiadów, jakieś takie rozciągnięcia się, tak. Idę biegać kilometr. Póki co kilometr, bo muszę po prostu z czasem będę sobie dokładał, wiadomo, wszystko będę sobie dokładał z czasem. Ale póki co zaczynam, dlatego kilometr dziennie jest ok. Później idę na drążek, robię 5 podciągnięć. Po podciągnięciach, tego wam nie nagrałem, ale jest za późna godzina, żebym wam to nagrywał. Robię tipy, tak? Podnoszenie się rękami do góry, no wiecie o co chodzi, tipy. Mam nadzieję, że dobrze mówię, że to tipy, ale chyba tipy. W każdym bądź razie też 5. Robiłem sobie maksy, w sensie spróbowałem zrobić przerwy i okazało się, że potrafię zrobić tylko 2. Mega słabo, mega słabo. No podciągnięcia chyba zrobiłem 4 na maksach, a tipy 2, także bardzo słabo. Poza tym dzień później bardzo mnie pod pachami bolało. Ja nie wiem, czy to zakwasy? Chyba, bo no Dzień to porobiłem, a dalej czuję w sensie tutaj w mięśniu, że no ciągnie troszkę, troszkę ciągnie. Następnie idę do domu, robię 10 brzuszków i 10 brzuszków i 10 pompek. I tak póki co wygląda mój plan treningowy. Poniedziałek, wtorek ćwiczę, środa odpoczywam. Czwartek, piątek ćwiczę, sobota, niedziela odpoczywam. Czyli mam wolne weekendy i środy. Dokładnie tak. Czyli ćwiczę 4 dni w tygodniu. Póki co tak to wygląda, ale z czasem się to zmieni. Po prostu. I teraz w sensie w trakcie czwartego dnia możecie sobie zobaczyć, tutaj mam jak wygląda moje bieganie, ile biegam i tak dalej. Tętno, czas biegania, w sensie w ile przebiegłem kilometr i tak dalej. Także to chyba tyle w tym materiale. Widzimy się, jak zrobię jakieś postępy, a na pewno jakieś zrobię, bo nie zamierzam się poddać. Chcę po prostu dobrze wyglądać. Do następnego materiału. Byłem Fajterciak. Subskrybuj, lajkuj, komentuj. Jo!